A dzisiaj jestem Miercel, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kronik Gadolinu. Dzisiaj mamy mitologię Gadolinu. Powracamy, znaczy, no nie powracamy może, kontynuujemy tę serię, tak? Ostatni był Belfor, no jakiś czas temu, oj, przepraszam. No było to już 2 tygodnie temu, ostatni bóg był opisywany. 4 dni temu odcinek był, pewnie już 5 dni temu, no ale nagrywam znów, tak, nie przestałem nagrywać. Tak więc dzisiaj jaki bóg? Fertos. Czego jest to bóg? Zaraz do tego przejdziemy. Fertos jest bogiem rzemiosła. Do czego mógłbym porównać z innych mitologii? Może być to wulkan z mitologii rzymskiej albo Hefajstos z mitologii greckiej, tak. Zacznijmy jego prezentację. Stworzony przez Lantanesa, by czuwał nad rzemiosłem. Czczony jest przez krasnoludów w całym Gadolinie. To Fertos stworzył 3 odstraszające klejnoty na polecenie Lantanesa, który chciał udzielić pomocy dobrym istotom w Gadolinie. Tak, czyli zapewne znacie klejnot Kront. Klejnot Kront, czyli wiodący przedmiot na przykład w podróży z wojny. Nieudanym, wiem, ale no wiodący tam na przykład był przedmiotem. Wokół niego kręciła się cała akcja. Tak samo w niespokojnych czasach, które no jest to remake książki Podróż czas wojny, które już niedługo. Również, no wiadomo, to jest remake, czyli też wokół niego będzie się kręciła cała akcja. Wiadomo, on też występuje w całej trylogii Podróż, więc no, jest to popularna rzecz na pewno. Fertos jednego dnia wykuł pierwszy klejnot, który nazwał Efint. Drugiego dnia stworzył drugi klejnot, który nazwał Zorma. Trzeciego dnia stworzył ostatni klejnot, który nazwał Kront. Tak, czyli Kront. Bo były 3 klejnoty na opowiadaniach, mieliście już to wcześniej, tam zaraz wam powiem, kiedy to już było. To było już 21 sierpnia tamtego roku, więc no, jakiś czas temu już to było. Podczas tworzenia tych klejnotów przelewał w nie wiele swojej mocy, by były jak najskuteczniejsze. Tak więc około 300 roku na Gadolin spadły 3 meteoryty. Jeden spadł w miejsce, gdzie za kilkaset lat miała stanąć twierdza Gerdon, tak, czyli stolica. A, pokażę wam nawet. Twierdza Gerdon, mamy ją tutaj, twierdza Gerdon, nie wiem, czy widać. Powinno być, no nie do końca, no. Tutaj jest ta twierdza Gerdon, ta kropka. To jest stolica królestwa Magpol, Królestwa Krasnoludów właśnie.
Drugi meteoryt spadł w miejsce, gdzie już niedługo elfy miały założyć miasto Trina. Tak, czyli miasto Trina znajduje się w tym miejscu. O, tak, ta kropka tutaj. Jest to stolica państwa Similion w królestwie Sansodor, tak. Trzeci, czyli ostatni meteor spadł na tereny państwa, które miało uformować się za kilkanaście lat. Ozgankan, tak? Czyli chodzi o to, o te północne tutaj części. Tak, teraz jest w ogóle fajne wydarzenie. Znaczy, na kanale wydarzenie fajne jest teraz takie wydarzenie na wydarzeniach, jakbym to mógł powiedzieć. No ogólnie jest opisywana rozpad państwa Ozgankan, co się dzieje tam, co tam się stało. Polecam wbijać na Discorda, do którego link jest w opisie. Tak więc, no pewnie ma, no, nie wyświetliłem wam, może wam wyświetlę mapę z podziałem na królestwa te odnowione, bo tamta mapa, którą wcześniej rysowałem, no nie miała ona sensu zbytnio z przyczyn geograficznych, więc teraz ją poprawiłem, tak więc teraz ją tu macie, na Discordzie ją też macie, jak i wiele innych map. Na przykład to, że zaktualizowałem ostatnio o właśnie tą wschodnią wyspę i tutaj ogólnie wschodnią część całej mapy, Polukę nawet tutaj, no więc powiedzmy, że ta część mapy, znaczy epoki narodzenia jest w miarę skończona. Nawet to jest już skończone, tak więc wszystko dobrze idzie. Tak też trzy rasy otrzymały swoje klejnoty. Dalszą historię chyba już znacie. Tak, czyli elfy i krasnoludy pogubiły te klejnoty, a ludzie je dochowali. Fetros toczy konflikt z Askrowem. Askrow, czyli jest to bóg ognia oraz opiekun kowali. Oto kto jest lepszym kowalem? Fetros przyjaźni się z Nordroxem, bogiem sprawiedliwości, Wisu, bogiem magii i Kionosem, bogiem słońca i Celosem, bogiem wojny. Tak więc tak się prezentuje Fetros. Cała prezentacja już za nami. Napiszcie, co sądzicie o takim bogu. No właśnie, teraz dopiero dałem, kto stworzył te trzy klejnoty, bo wtedy pamiętam, że się Mok chyba pytał, że tu nieokreślony Bóg jest. No wreszcie jest, tak? To z 4 lutego, czyli no dosyć niedawno ten Bóg powstał. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnym za kilka dni. Kiedyś. Pa, pa.